Żeby oni mnie nie dopadli, w którą stronę ja mam iść? Policjant do mnie, nie, nie strzelaj mnie, nie zabijaj mnie, zostaw mnie, zostaw. Niemożliwe, to jest rakieta, czemu ja mam lecieć w kosmos? Ej, te przejścia się otwierają? Może ten, co mi niby pomagał, on jest w zmowie jakiejś złej i on, nie wiem... No, co ja tu robię? Czemu ja jestem znowu przed sądem? Przecież ja nic nie zrobiłem. Znowu trafiłem chyba do jakiegoś złego więzienia. Jeszcze na dodatek nie mam twarzy. Czy wy to widzicie? Jestem w jakimś stroju, w jakimś łachu więziennym. Nie rozumiem tego. Jeśli widzowie chcecie pomóc mi wydostać się z tego więzienia, to koniecznie musicie zostawić teraz subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale. O, patrzcie, ile tu już jest kresek, ja już jestem tyle dni. Pamiętajcie o tej subskrypcji. Jeśli zostawicie teraz subskrypcję, to macie okazję wyświetlić się o tak jak te osoby tutaj i dla nich są pozdrowienia. Kuba Game, Kuba Roblox, Adrian, Nie umiem tego przeczytać. Mateuszek Minecraft, Smurfmeister. Także jeśli ty chcesz, żebym ciebie pozdrowił w kolejnym odcineczku, to koniecznie zostaw teraz subskrypcję. I w ogóle, ej widzowie, czemu tu jest moje zdjęcie? Nie wiem, jeszcze z wakacji. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Mam nadzieję, że uda mi się stąd szybko wydostać. Ten chyba mi pomaga, dobrze. Jesteśmy w zmowie cichej. <laughs> No i teraz też możesz, o to jest czas, żeby zostawić łapeczkę w górę jeszcze teraz pod tym odcineczkiem, tak tam na dole. Zostaw łapeczkę w górę, a my tutaj lecimy dalej. Jesteśmy chyba w jakiejś złej kanalizie. Nie mam bladego pojęcia. Tam jest balonik jak z Pennywise'a, nie wiem, ja nie chcę iść w tamtą stronę, tylko nie wiem, gdzie mam tutaj, widzowie, uciec. Oglądajcie ze mną ten... O, Pennywise, Pennywise, a, uciekam, ale mnie to przestraszyło. Koniecznie, widzowie, oglądajcie ze mną ten odcineczek do końca. Może uda mi się odzyskać moją twarz, może będę ładniejszy, piękniejszy, no nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Musimy stąd się wydostać, uciec razem. Mam nadzieję, że te rzeczy, które tam były, to nie wiem, nie zadają mi jakichś obrażeń. Tutaj są jakieś, nie wiem, kości, no to jest chyba normalne, już się przyzwyczaiłem do takiego widoczku. Tutaj ktoś też próbował to przejść, ale chyba coś mu nie wyszło, to chyba trzeba omijać te rury, po prostu, widzowie, omijamy sobie te straszliwe rury. Ten gościu serio, ja się dziwię w ogóle, czemu on mi nie czemu on w sumie pomaga mi wyjść, ale czemu on siebie samemu nie ratuje z tego złego, strasznego więzienia, bo ja tu jestem, widzowie, zamknięty za niewinność, ja naprawdę nic złego nie zrobiłem. No ja tylko sobie grzecznie nagrywam filmiki na YouTube'a i to wszystko, a trafiam do jakiegoś złego więzienia, nie wiadomo totalnie dlaczego. Uuu, jestem w jakiejś wentylacji, chyba jest podgrzana, może pode mną jest kuchnia, bo właśnie wpadłem w to no i nie wiem, i zniknąłem. Jeszcze, widzowie, w ogóle nie odzyskałem twarzy, nie wiem kompletnie dlaczego, nie wiem czemu tak się dzieje. Tu w ogóle pod jakimś wpływem wiatru chyba udało mi się doskoczyć do góry, co jest super, tylko nie wiem, jak tutaj mam to przejść, chyba muszę unikać tego dokładnie tak, muszę chować się pomiędzy tym czerwonym czymś, nie wiem, proste to było, już mi się w sumie udało to przejść, także nie będę tam dalej o tym za dużo opowiadać. Tu w ogóle, nie wiem, są jakieś dziwne mazie, maziaje, nie mam bladego pojęcia, wygląda to jak jakieś ścieki, o, kanalizacja po prostu, może tu jest jakaś i tak to wygląda, na tyle to się kończy. Więc dobra, wchodzę sobie tutaj teraz do tej kanalizacji. Zobaczymy, co mnie tutaj... Lawa?
Widzowie, lawa? Co tu robi lawa? W kanalizacji, w więzieniu? To jest jakieś dziwne więzienie. Mam wrażenie, że z tym więzieniem jest coś nie tak. Co jak co, ale chociaż swój plecak zachowałem, pomimo tego, że zamknęli mnie w więzieniu, przebrali mnie w jakieś pomarańczowy strój, pomimo tego, że pomarańczowy to mój ulubiony kolor, ale nie taki więzienny, na dodatek bez twarzy, no nie wiem. No to chociaż mój plecaczek mi został, mój magiczny plecak, tam jest wyjście. Co tam jest, co tam jest? Zobaczymy i tak, tak, nie, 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 nie wiem. O, coś się dzieje. A nie, przechodzę chyba do jakiegoś kolejnego poziomu. Patrzcie, tu jest jasno, tu jest ciemno, tu jest jasno, tu jest ciemno. Nie wiem, o co chodzi, chyba tu jest jakiś błąd. Znowu przez jakieś wiatraczki. Okej, dobra, wylądowałem, na szczęście. Znowu tu jest ten typ. Ej, typie, chodź ze mną, ratuj się stąd. Co ty tu w ogóle robisz? Gdzie ty mi pokazujesz? Tu? Nie, tu, co ty mi tu pokazujesz strzałkę? Tu ma mi się... Nie, nie, nie. A, może on zablokował wentylację, nie wiem, bo ja... A, dobra. Chyba musiałem to najpierw uruchomić. Teraz co tam się stało, widzowie? Ja to zniszczyłem. Chyba to się tutaj rozbiło. Ej, ten gościu chyba jednak ucieka za mną. On jest mądrzejszy niż ja myślałem. O nie, policjant! Zły policjant! Że nie, nie, czemu on tu może mnie zobaczyć? Zobaczył mnie na kamerze, zły policjant! Patrzcie! Tu jest policjant! Nie! Żeby on mi nic nie zrobił. Mam nadzieję, że nie będę, że będę musiał, chyba nie wiem, że będę musiał teraz przed nim uciec, czy nie. Zamknęli cele, jak ja mogę się stąd teraz uwolnić, żeby oni mnie nie dopadli, w którą stronę ja mam iść? Tam jest ten policjant, to dalej sobie siedzi, co? Czemu on tam sobie siedzi? Patrzcie, ej, ty goń mnie, goń mnie, policjancie, co ty tu? Tu mam chyba uciec, tak, keycard, keycard. Skąd ja wezmę taką kartę? Muszę dokładnie tutaj poszukać. Zobaczymy, czy ten policjant może coś ma, może uda mi się w jakikolwiek sposób do niego włamać, zajść go od tyłu, czy coś. Nie wiem, spróbujemy. Jest tutaj gdzieś karta? Nie ma, nie widzę. Tu jest w ogóle moja cela, ja z niej uciekłem, tak? Chyba jako jedyny. Pozostali więźniowie tutaj dalej. Tom. Co tu robi Hello Kitty? Ej, czemu tu jest Hello Kitty? Nie wiem, jest to turbo, turbo dziwne. Policjant do mnie, nie, nie strzelaj mnie, nie zabijaj mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Tak sobie teraz pomyślałem, że te skrzynki są tutaj ustawione w nienaturalny sposób. Ten gość mi niby pokazuje, że jest tam taka... Tak, tak, jestem w jakiejś kanalizacji, może tutaj znajdę tą kartę. Nie wiem, zastanawiam się, o tak, patrzcie widzowie, gdzie ja jestem. Co tu robi McDonald's? Jedzenie z McDonalda? Muszę przeszukać te pomieszczenia. Jest, mamy tutaj kartę. Na szczęście ten ochroniarz śpi. On mnie nie zauważył, bo on tutaj spał. Udało mi się zabrać jego kartę. Mam nadzieję, patrzcie, poskaczę sobie po nim, co i co, i śpisz i nic mi nie może zrobić. Dobra, uciekamy stąd jak najszybciej, żeby on się nagle nie obudził. Musimy się z tego złego więzienia wydostać, za którym siedzimy tak naprawdę za niewinność. Ten policjant dalej też mnie nie zauważył. Ja nie wiem, co tu w ogóle się dzieje w tym więzieniu. Ja sobie uciekam, chodzę sobie wokół tych policjantów, a oni nawet, o nie, oni nawet nie reagują. O nie, on tu coś widzi. Lasery uruchomił jakieś dziwne. Ten policjant, ale czemu on do mnie nie wybiegnie? Nie wiem. Tamten do mnie próbował mierzyć Ale ja mu jakoś tam uciekłem i ten do mnie, nie wiem, nie wychodzi. Turbo dziwne, no nic, nie będę narzekał, skoro nie chcą mnie złapać, no to no tak, jestem, no wiadomo, przecież chodzi o to, żeby się stąd jak najszybciej wydostać. Okej, dobra, kolejne jakieś te dziwne lasery, tam jest ten ziomek, który mi pomaga, już idę do ciebie. Czekaj tam na mnie, zaraz będę, tak, tak, jesteś tu, siema, siema. Gdzie teraz? Tu, okej. Tam jest jakiś dziwny save w ogóle, nie wiem, dobra, wolę uciec po schodach. Tylko to jest troszeczkę dziwne, no bo skoro, nie wiem, może mam uciec po schodach, może ja byłem w jakichś podziemiach i dlatego teraz muszę udać się na zewnątrz, do góry w sensie. Jakieś lasery strzelają. A nie! Ty ci do na mnie strzelają! Patrzcie, oni strzelają z tych pistoletów! Ale dobrze, miałem szczęście, że udało mi się uniknąć ich pocisku, chyba tak to mogę nazwać. Teraz jakoś, okej, no co tu się dzieje? Kliknąłem sobie checkpointa. Chyba muszę najpierw kliknąć klik, przycisk i tak, uruchomiła się jakaś magiczna kładka. Zobaczymy, co mnie dalej spotka. Chyba mam iść tutaj do góry. Okej, mam wejść po tych schodach. Tak myślę, że mam się dostać w schodach na samą górę, żeby zobaczyć, tam nie wiem, czy coś wygląda w ogóle jak jakaś rakieta? Co? Ja będę leciał w kosmos? Nie, niemożliwe, to jest rakieta. Czemu ja mam lecieć w kosmos? Ej, te przejścia się otwierają? Może ten, co mi niby pomagał, on jest w zmowie jakiejś złej i on, nie wiem. Rozbiłem się? Gdzie ja jestem? W kosmosie? Na księżycu? Widzowie, patrzcie, jestem na jakimś dziwnym księżycu. Mogę latać, ale tu jest wysoka grawitacja. Tylko skoro ja chciałem uciec z więzienia, no to wydaje mi się, że nie chciałem uciec na księżyc. Czemu ja się znalazłem na jakimś księżycu? Tam jest jakoś turbo wysoko. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że stąd szybko się wydostanę. Ej, ten księżyc jest płaski? Czemu księżyc jest płaski? Nie wiem, dobra, nieważne. Muszę stąd się jak najszybciej wydostać. Tam w ogóle coś świeci na różowo. Ciekawe, co to jest. Czy tam jest jakiś kolejny etap, czy może spotkam jakąś kolejną rakietę, która pozwoli mi wrócić do domu. Może ktoś jest ze mną na tym księżycu, w sumie nie na tej, tylko na tym księżycu. I jak do niego dojdę, to się uwolnię. Chyba tak, tutaj coś jest. Spójrzmy. Teraz muszę sobie tu poskakać po tych, chyba to różowe to jednak nie było nic fajnego. I tu jest chyba kolejna rakieta, jakiś może stacja kosmiczna. Nie wiem, nie wiem, ale wchodzę tutaj, żeby zobaczyć, czy się uda mi stąd wydostać. To jest jakaś baza? Tu tak, gdzieś chyba będę leciał. Wszedłem w jakieś pomieszczenie. Nie, czy to jest znowu więzienie? Ja znowu jestem w więzieniu? Czemu ja znowu jestem w więzieniu? Co to jest? Nie wiem, chyba nie mogę wskakiwać na te takie dziwne kupy, czy co to jest? Nie wiem, ale dobra, będę to omijać po prostu. Może tu są jakieś dziwne lasery, przejścia? Nie wiem. Okej, wchodzę sobie do tego miejsca. Tu jest mój ziomo. O, kole, ja chcę kole, dajcie mi kole. Kola wypadła, patrzcie. Jest sobie tutaj kola, niestety nie mogę jej podnieść. O, mogę podnieść, patrzcie. Piję sobie kole, tu są jakieś prysznice. Tylko w którą stronę ja mam iść? Aha, chyba mam po prostu to przeskakiwać. A, bo to jest speed cola. Ona dodaje mi szybkości, po to ona jest mi potrzebna. Okej, dobra, czyli Biorę sobie kolę, piję sobie kolę i teraz patrzcie, jak zacznę szybko biegać, tak? To jest tak, zaczynam szybko biegać, dzięki czemu mogę sobie jakoś szybciej to przechodzić. Tu są jakieś dziwne lasery i niestety ta moja szybkość się jakoś tak turbo szybko kończyła, więc jestem teraz zdany dalej sam na siebie. Tutaj muszę uciec przez toaletę? Chyba tak, ale co robi, widzowie, taki wielki papier toaletowy w toalecie? W ogóle tam się przebijam przez sufit na zewnątrz, patrzcie, zobaczymy, co tu jest. Ej, uda mi się... Nie, myślałem, że uda mi się zobaczyć, co się dzieje za całą mapą. W sensie, że tak mógłbym zobaczyć wszystko, co się dzieje od dołu. Chyba wszedłem w jakąś kanalizację, tu są kości. Dobra, nieważne, olać te kości, co mam na głowie? O, mam jakąś lampkę na głowie, tylko nie wiem, jak jej używać. Klikam przyciski, tutaj wszystkie i nie mogę jej włączyć. Próbujemy udać się dalej w głąb tej kanalizy. W ogóle są jakieś tratwy? Chyba muszę skakać po tych tratwach, żeby dostać się na drugą stronę tego czegoś. <laughs> Nie wiem, to jest dziwne, bo w kanalizie nie powinno być, wiecie, brązowego czegoś? Co tu robi takie jakieś zielone? Nie wiem, o, chyba się spóźniłem i teraz będę musiał chwileczkę poczekać, zanim ta woda przestanie cieknąć z tych rur. Tu hydraulik by tu się przydał. Gdzie jest hydraulik? Złapcie hydraulika! Gdzie jest hydraulik? Tu jest potrzebny hydraulik, żeby naprawił te rury. Tu rury ciekną. Nie, tratwa mi ucieka, nie! <laughs> Tak, ale fartło mi się. Prawie do niej nie doskoczyłem. Naprawdę już myślałem, że ona mi ucieknie, bo ta pierwsza, nie wiem, jak chyba widzieliście, no to mi zwiała i musiałem sobie chwileczkę poczekać na tą drugą, ale jestem już chyba blisko, nie wiem, 30... Nie, nie, nie! Widzieliście to, widzowie? Spadłem przed samym końcem. Co ja zrobiłem? Tak, drabinka chyba na zewnątrz, tam jest jakieś światełko. To jest chyba już miejsce, w którym mogę uciec. To jest w ogóle turbo dziwne, wiecie co, bo ja tutaj nagle mam jakąś rozprawę w sądzie, potem trafiam do więzienia i teraz od razu się próbuję z niego wydostać. Chyba nie mogę wskakiwać na te żółte coś, dziwne te żółte placki. Tam jest plaża, może sobie pójdziemy, widzowie, na tą plażę, może to jest ta plaża, o której ja marzyłem, która była na tym zdjęciu, widzowie, pamiętacie? Na początku odcineczka, jak byłem w celi, wisiało takie, no, nie wiem, co to było, to było takie, wiecie, wisiał taki plakat, takie zdjęcie, na którym było widać, jak ja jestem sobie na takiej plaży. Może to było moje marzenie, do którego ja się próbuję stąd wydostać, więc muszę to jakoś, ale mi się udało to przeskoczyć. Co, tu helikopter na mnie czeka? Ej, ten ziomek naprawdę chce mi pomóc, skoro załatwił mi tu helikopter, do którego ja mogę sobie teraz po prostu wsiąść i on mnie wyprowadzi z tego więzienia, wyprowadzi mnie na zewnątrz. Tak, tak, widzicie, widzowie, tu z boku jest w ogóle rakieta chyba, z której ja leciałem do tego kosmosu. Jestem teraz na piątym poziomie. Nie wiem, mam nadzieję, że ich długo nie będzie. Tu się stała jakaś katastrofa? Nie, nie wiem, co tu się stało. Tak, mieliśmy katastrofę, nasz helikopter się rozbił, tu w ogóle są kurczaki, nie ptaki, dobra. Myślałem, że tam są kurczaki. Tam się robi naprawdę turbogroźnie, policja nas szuka, albo szukają tego, może jeszcze nie wiedzą, że to ja uciekam w tym helikopterze i po prostu są ciekawi, kto tam się rozbił w tym czymś i po prostu patrzą, co się tam złego dzieje. Mam nadzieję, że mnie nie zauważą, bo ja dosłownie teraz uciekam nad nimi, więc trochę jest to ryzykowne. Dobra, wskakuję tu, jest szybki był ten poziom, naprawdę piąty poziom, pestka, bardzo turbo prosty. O nie, nie, patrzcie, chyba mnie znaleźli, to ja tu jestem. Co oni do mnie mówią? Mam podnieść ręce do góry? Znowu chcą mnie Alcatraz, jestem teraz w jakimś trudniejszym, dziwniejszym więzieniu? No nie, czemu? Ej, tu jest kolejna cela.
Kolejna cela? Jak to jest możliwe? Nie, to jest niemożliwe. Czemu oni mnie tu złapali? To miała być prostsza ucieczka, a nie jakaś tam bardziej skomplikowana. Widzowie, nie wiem, ja się chyba poddaję. Ja już mam naprawdę tego dość. Nie wiem, zobaczymy później. Może uda mi się wydostać z tego więzienia. Musisz śledzić kolejny odcineczek. Na pewno pokażę się odcinek, jak próbuję wydostać się z tego więzienia, w którym jestem teraz, czyli z Alcatraz. Najgorsze, najtrudniejsze więzienie na całym świecie. Pamiętaj jeszcze, żeby wbić na moją Robloxową grupę, zostaw subskrypcję na tym kanale, łapeczkę i ja się już będę z wami żegnał, widzowie. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się stąd wydostać, że nie zostałem tutaj pojmany na zawsze, więc do zobaczenia. I nie! Coś tu jest? Nie!